Cześć, witajcie, z tej strony PolskiAnimal, a to kolejny odcinek z Animal Boxa. I już następnie nowy newsik. Jutro będzie, w sobotę też będzie odcinek. Tak, będzie odcinek. Więc się nie martwcie, bo coś tam będę kręcił z kolegą w niedzielę, więc dlatego tak często odcinki się już tak będzie, tak jakby powiedzieć, pojawiały. No dobra. Nie trolując, przejdźmy sobie tutaj. Chcę już coś zacząć robić elektronicznego, ale mi nie stać. Jak to nie, to nie mogę zrobić, bo to wymaga dużo rzeczy. Rzeczy dużo takich ciekawych. Personal save. Od czego zaczyna się? Ja nie wiem, od czego się zaczyna. Jeżeli wy wiecie, no to powiedzcie mi, no generator. Iron Force. A Iron Force France się robi tak. Electric Furnace, Electric Circuit. Teraz właśnie pytanko, jak się robi taki Electric Circuit. Copper Cable, Refined. A ja nie mam takiego czerwonego proszku. Dobra. Powiedzmy, że jakie to było. Mieliśmy Iron Force. Róbmy sobie Iron Force na Furnace. A co? Widzicie to? Widzicie to? Widzicie to? Widzicie to, co to jest? To jest mały strusiek. Będziemy mieli małego kolegę strusia. Słuchajcie, przestań jęczeć, bo zaczynasz wnerwiać. Hehehe. Ach, te okropne lagi. Co tu można przepalić? O, sprawdźmy szybkość przepalania. Weźmiemy sobie jeden bruk, jedno to. I cię zaraz zabiję, struś, bo mnie zaczynasz wnerwiać.
Chyba szybciej niż normalny piecyk. Dobra. To jakieś było kilka sekundek. Dobra, weźmy jeszcze do porównania to jedno. To samo co to. Ale powiedzmy, że nawet Switcho. Ajajajajaj. Electric Furnace Generator Refined Iron. Ale wiem, jak się robi Refined Iron. To coś takiego. Mam Iron Furnace, a rebateria jak się robi? To jest pytanie. Jak się robi taką baterię? Tu nie mam craftingu tego. Oj, klatki mi spadają. Przestań, bo cię zabiję. Jak się robi tę baterię? Zaczyna mnie już ta bateria wnerwiać. Przecież nie wypada pewnie z jakiegoś mopka. To sobie. Electric Furnace. Macerator, extractor, compressor, change, miner, pump, ta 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 ta. Sra. No i to jest nasz Autonomic Science i <clears throat> Autonomic Science i ten i Autonomic Science i Galacticraft. I jeszcze dodam moda jakiegoś Fractation, tak, Fractation. I teraz pewnie słyszycie Animal, coś tam z Marka czy coś takiego. Przepraszam, katarek złapałem dzisiaj rano. No, piątek 13 to się nic nie dziwić można.
Batery, batery, batery wpiszmy. Batery. Batery się robi tak. Tin, tin. Proszek, proszek, copper cable. Nie mamy redstone'a. No to nie zrobimy takiego czegoś. Batbox też, clear, dobra, set item. Tapa, tapa. Hehe. Tapa, tapa, tap. Co tu by zrobić? Tapa, tam. Jezus, jak dużo rzeczy. I to zaczyna wnerwiać. Zero? Fy, fy. Animalku. Jeszcze jedną rzecz sprawdźmy. Elektryk. Dobra. Copper cable. Co można zrobić z copper cable'a, bo mam... Ale nie mam dużo rubera. Ruberek. Solar panel bym zrobił. Ale nie mam generatora, a generator się robi tak. Generator by się nam przydał. Windmill generator. Reaktor chamber i to jest geothermal generator. To już jest ten lepszy, ulepszony generator. Dobra, może wyjdźmy stąd. Słyszycie to?
Ja się boję tych dziwnych dźwięków. Nie no. Widzicie, to są takie małe... To są te małe crash, te takie... Braki. Wiem, że Minecraft Bajzyczu ma Logera i co. Usunę z Minecrafta Bajzyczu, ale jak kupię sobie premium. Wtedy poproszę kolegę, żeby mi zrobił to. Zrobi ten Minecrafta z modami. To ładnie. Ała, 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 ała. Przed chwilę straciłem czucie w nodze. No i co, kociątko? No co? Zły kot. Ty co? Co mnie bijesz? Co mnie bijesz? No uciekaj, ty dziku mały. Ty kurno wiedźmo mała. Ty będziesz mnie bił. Jakieś przyspieszenie dałem, czy co? Jabłuszko sobie zjemy. Ta. Co odnośnie właśnie wczorajszego odcinka myśleliście, ale krótki odcinek. Nie mogłeś zrobić dłuższego. Wiem, to był taki krótki odcinek, bo Minecraft mi się skraszował i zepsuł się w ogóle cały i musiałem naprawiać. I właśnie myślę teraz, że zapomniałem o jakichś modach. Naprawdę, zapomniałem o jakichś modach. Właśnie spróbuję dodać tego moda Fractation, bo nam dodaje barely, bardzo ciekawe rzeczy. Dobra, kimnijmy się. La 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 pa la pam pam pam. Pewnie jeszcze jedną taką rzecz, bo mówicie, że cicho jest, taki cichutko, taka cichutka myszka. <clears throat> Coś tam się rąbię i nie wiem. I się zapowiada serial z Feed the Beasta. Nie wiem, czy się zapowiada. Zapowiada się, ale szukam fajnych paczek modów. Jeżeli wiecie, jakie są, polećcie mi jakieś ciekawe paczki w Feed the Beastie, tak? Ciekawe paczki modów. Do Feed the Beasta to chętnie, tak? Chętnie.
A la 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 bamba, yogi miśta la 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 bamba, yogi miśta la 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 bamba. Zaczynasz mnie wnerwiać. Przestań. Dam ci w ryja. Ty chylasz jajka? Ty zechlałeś moje jajko. A kurczaka wiesz? Smakowało mu. I znowu ten shooting. Ja ich nienawidzę. A kolega mi właśnie zrobił tego Minecrafta. Właśnie chciałem go wam wysłać, ale jak ja włączam, to mi się coś tam zepsuło. Psuje mi się tam coś. I właśnie dlatego wam tego nie dam. No co tak długo? A pierdziele. Minecraft. Wczytywanie terenu. Wczytywanie świata. Generowanie terenu. Dobra, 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 dobra. Dobra. Jezus, ile ma... Dobra, nie. Na tym kończymy nasz dzisiejszy odcinek. Jeżeli wam się podobało, dajcie łapkę. Tak, suba dajcie, a jeżeli nie, to dajcie lajka, więc trzymajcie się, cześć.